No witam, witam. 15 czerwca, niedziela. Trzecia 500. Także ostatnia 500 w tym sezonie do GMP i także trzy były zaplanowane. Trzy się odbyły. W tamtym tygodniu jedna była fajnie, szybka 500, gęby się ładnie zeszły. Pierwsza była bardzo ciężka. No dzisiaj zobaczymy, też jest ciepło. Jest też pod wiatr. Gołębie wystartowały o godzinie 5:00 z miejscowości Gorzów Wielkopolski. Do mnie jest 520, chyba jakieś 4 km. Teraz mamy godzinę 11:20. No, oczekujemy właśnie, żebym wrócił do domu, bo byłem na wspólnym gołębniku Karpatia dostarczyć gołębia. Objechaliśmy z małżonką, właśnie wróciliśmy teraz w tym momencie. Okazuje się, że też mój gołąb dzisiaj był wypuszczony w Kluczborku, tam przez hodowcę z tamtego oddziału. Po 6:20 pięknie już był w domu, teraz jak przyjechałem, także czekał, żeby wejść, także bardzo temu dziękuję hodowcy. Nie znam nazwiska akurat, ale telefon do niego mam, jeszcze się z nim skontaktuję, także bardzo się cieszę, że wrócił, bo to jest super ptak, bo poniosłem klęskę niesamowitą na tej pierwszej 500. Róża mi zginęła, moja słynna, nie ma jej do dzisiaj. Dziewiątka, trójka, słynny gołąb. Także zginęło parę fajnych gołębi, rocznych też dużo zginęło, no ale trudno. No dzisiaj zobaczymy, dałem same stare, roczne odpoczywają. 42 stare gołębie, no będziemy widzieć, no. Jak się pokażą pierwsze, to będziemy jakoś nagrywać, także do usłyszenia. Przegapiliśmy, ale jest pierwszy odbity gołąb. Jest pierwszy odbity gołąbek. Jest odbity 11, 12:13. Jest drugi gołąbek, chodź. Chodź, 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 chodź. Jest drugi, chodź, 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 chodź. Ładnie, chodź, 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 misia, chodź. Super. Jest druga samiczka, ładnie. Ładnie, okej. Super. Czego? Dębiaka, brawo, super. Elegancko, ale fajnie, ale to jest ty, Sterlino, to są dwa do GMP gołębie. Ale nisko zeszło.
No, nie mów, że asior. Ty asior jest. Właśnie. Super. Chodź, a tam się martwił o ciebie. Brawo. Idź. Nie jest do GMP, ale jest wybitny gołąb, rozumiesz. Ale fajnie. Brawo. To pewnie kozioł zaraz przyjdzie. Dębiał, super. Idź, ty stary sam, ty samiec. Super, 5. Ale tylko dwa są seryjne. Ale właśnie, z 20 roku, 5, 6-letni, 5-letni samiec. Kozioł. No brawo, no kozioł, popatrzcie, bata. Kozioł to jest kozioł, no popatrzcie. No i super, 3 na 3, 3 samce, 3 samice. Jeden zadowolony. To też jeszcze jeden, że przyszedł. Tylko GMP jest słabo na razie, 2. 2 na GMP. To z tamtej strony, widzisz? Ojej, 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 ojej. 77, super. To jest trzeci do GMP. To 3 do GMP mamy, jeszcze 2. Siódemka zamknięta, no nic, czekamy, nie jest źle. Ta przyszła lekko zmęczona, ale to przyszła córka kozła akurat. Super, super, super gołąb, super samica, super. Żona się podśmiechuje. <laughs> Kozioł daje radę. <laughs> Nie jest źle. Do wieczora się zejdą. 33, brawo, jest czwarty do GMP. Tak jest. No i nie, ona to jest. Tak, to już 4 do GMP. Aha, ja się słyszałem, no siada teraz dziewiąty, tak? No. Aha, aha, no mi teraz siada dziewiąty w tym momencie, fajnie. I to ja ci powiem, że nie są gołębie zmęczone, to mnie najbardziej cieszy. Cieszę się, także to bardzo ci dziękuję za informację, życzę wam tam dobrego lotu i do usłyszenia. Siemanko, cześć, hej, hej, hej. A ta ładnie weszła teraz, nie? Jest następny, popatrzcie, ale fajnie, popatrzcie.
A może być drugiemu. Tak. Tak. Ta tylko jeszcze tylko ta siódemka. I super, to jest fajnie. Ale ty, nie są takie, że wy to dały z siebie te godziny w locie, ale idą, jedna się przewróciła.
No.
I to sobie pomyśl tak. Te same karmienie na pierwszą pincetę, nie? I taką porażkę.
No.
A tu widać, że idą, samce idą, samice idą, będzie, roczne by też poszły. Mamy 11, ale patrz, wszystko gdzieś stanie. 11. 12. Ładnie, popatrzcie, fajnie. Mamy jeszcze dwa. To się nie podoba. Możemy tak. Brawo. Jest, tak. Tylko blisko. Brawo, a żeby o tobie myślał. To także jest zamknięte. Intermistrzostwo, GMP i wszystko i tam poszli 4 na grybów. Nieźle, mamy 12 gołębi. Jest wszystko w porządku. Zobaczymy, no nic się nie dzieje. Troszkę stresik zeszedł ze mnie, bo żem się martwił, że może być znowu poprawka jak z pierwszej pincety, ale na razie wszystko ok. Gęby niezmęczone. Oby tak dalej. Myślę, że się powinno wszystko podlatywać. Stare, doświadczone ptaki, a jeszcze może róża przyjdzie akurat. Mamo, znowu, ale dobra, dobra, spokojnie. Fajnie. Brawo! Brawo! Nie seryjny, ale jest. <laughs> No i to mamy 13 gołąbków, no i super. Jeszcze coś nagramy, jeszcze chwilę poczekamy. No walczą w każdym razie, nie jest źle. Jeden, cyk i 401. Cyk. I ładnie, super. No ładnie dolatują, no także nie jest źle w każdym razie. No. Jest tych gołębi 16. Zaraz będzie połowa, no nic, no na razie ile tego lotują.
35 minut. No to jeszcze, może jeszcze konkurs nie ma. Ale siódemki nie ma. Ta co była pierwsza w tydzień temu. Nie następny. Córka Asicy, ale patrz, wszystko z południa idzie. No lot dobiega końca w godzinę od 13, od 12:13 do 14:22 przyleciało 24 gołębie. Lot wymagający w każdym razie, ale gołębie widzę, że w miarę w porządku, bez przewrotek, dały z siebie wszystko, jestem dumny z siebie, miałem lekką obawę. No brakuje kilka gołębi, brakuje siódemki, co była pierwsza w tą niedzielę, no cholerka jasna, że tak się to złoży, nie ma. Ale GMP wbite, także wszystko w porządku. No siódemka w miarę też, bo tam od 13 po 12 do 12:29 chyba, same seryjne, także wszystko jest ok. 500 zamknięte, <laughs> odpoczniemy, za tydzień krótszy i później zaczynamy trzy maratony, też będą co tydzień, co 2 tygodnie, także no cóż, życzę wszystkim spokojnej niedzieli, niech gołębie wracają, bo wiadomo, że dziś będzie ciężko, bo jest upał, także to dobry lot i do zobaczenia za tydzień.